No to test wieży Technics 510 pod Discmana podłączone. Tak świecą wyświetlacze. Bez rewelacji, ale działają. Tego pyknięcia tak z daleka nawet jakoś specjalnie nie widać. Ale teraz już widać. No pilot niestety nie żyje. Jak CH32. Też głośna do przesteru. Ale nie jest wcale zła wieża. Trochę brzmi sztucznawo, ale... No bo korektor jest koślawy taki. Te zaprogramowane ustawienia są, wiadomo, rządzą się swoimi prawami. Technics 510, wieża wprowadzona do produkcji w 94 roku. To jest wycięcie, żeby to sobie na szmacie wisiało po prostu na osłonie logo Technicsa. Tak dziwnie to oni robili, Panasonic Technics. Pewnie mikrofon zasłania. Bardziej mnie to powaliło tutaj jak CH550 tutaj jak była. I wcześniej słuchałem NX1, tutaj też słuchałem wcześniej NX1. Jakoś mi się tego lepiej słucha, znaczy lepiej słucha. Jakoś to potężniej brzmi, ten Technics 550 tak bez szału, ładnie to wygląda. Kolumny może dziwacznie, ale no wieża w sumie fajna, analizator. Sama wieża tak też 92 rok, wiadomo. Specyficznie jak na tamte czasy. Ale Sony były wtedy ładniejsze.
Trzącham strasznie tym telefonem znowu. No. <laughs> Trochę już mam przez to, ale no niestety tak to jest. No i właśnie to jest całkiem dobry sprzęt. Nawet ma to mocy trochę, powiem szczerze. Nie brzmi tak drętwo. No to tak. Za świetności się takiej muzyki słuchało na takim sprzęcie. No w sumie wyszło w 92 roku, ale popularność zdobyło w 94.
Saturday night, I feel the air is getting hot.
A ta wieża
Like you, baby.
wyprodukowana, wyszła w 94.
I'll make you mine, you know I'll take you to the top.
94, 95 produkowana. Potem weszły 530, 540.
I'll drive you crazy. Saturday night dance, I like the way you move.
W podobnym stylu co i to.
Pretty baby. It's party time and not 1 minute we can lose.
Jest ten bas i go słychać nawet.
Be my baby. Da ba da dum dee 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 da dee da da da. Be my baby. Da ba da dum dee.
Na tym samym stole. Ta sama piosenka na wieży leci. A to był mój najczęściej wyświetlany film z RXD5 na tej piosence właśnie. Krótki, taki szybki pokaz na radiu. Mój najczęściej wyświetlany film. No tak.
Saturday night, I feel the air is getting hot. Like you, baby.
Ładnie to śmiga.
Yeah, once upon a time.
96. 96.
Welcome, posse!
Tak samo, ale zobaczymy na tym.
We kick it up!
Technics 550 nie potrafi zagrać głośno, bo kolumny rzężą po prostu, bo są skonstruowane lipnie. Niestety są skonstruowane lipnie. I wyłączyć się ta wieża potrafi. A na tym idzie przywalić.
Tego mi się lepiej słucha. Tak bardziej to brzmi specyficznie, wiadomo, po techniksowemu. Sztucznie, bo to przez kolumny, przez wysokotonowe w kolumnach. Ale ma coś w sobie.
Somewhere in England, banging the bass.
In the night.
Me dep on the attack fish.
Niestety niesprawny. A szkoda, te są fajniejsze niż te. Jak w 550, jak DT505 nawet obudowa.
Well, you got me, boy, feeling just like a fool. Hey, I'm not your toy, don't you treat me cruel. Don't you stop me now, doing what I wanna do. Boy, you're out of line. Now this life is mine, I can do it alone, and I'm feeling fine. Now I'm here on my own.
Głośny jak NX1.
Don't you see my eyes are looking round for something new? Boy, you're out of line. I can't live another day with you. Another day with you.
Przyznam szczerze, podoba mi się jej dźwięk nawet. Jak tak słucham na takiej muzyce, to mi się bardzo podoba jej dźwięk. Dziwny, bo dziwny, ale jest. No i jakoś to brzmi. Ale da się ty trochę potarabanić trochę. Nie to co 550, chyba że to znowu jest jakaś lipa, ale kto to wie. Wyłączyć się potrafi, ten się nie wyłączy. Ani razu jeszcze tego nie było, chociaż rzadko słucham. Czy rzadko słucham, bo to w sumie nie miałem jej w zestawie ostatni czas. Musiałem jakoś przetransportować to wszystko po kawałku, no i wczoraj skompletowałem dopiero.
Głośna, jak mówiłem, głośna jak NX1 niemalże. W sumie nawet nie jestem pewny. Basowo mniej odstaje jak 550. Takie miałem podejrzenie, że to gra lepiej od 550. W sumie bardziej porównywałbym 550 do EX70AV, a że ta grała trochę gorzej od niej. A tutaj z kolei ta gra lepiej od 550.
Oh, this life is mine. Now this life is mine, I can do it alone, and I'm feeling fine. Now I'm here on my own. Don't you see my eyes are looking round for something new? For you're out of line.
A tu ED77 na wymiany.
I can't live another day with you.
Także tyle tego by było na dziś.